Dzień dobry, witamy w Jabłonowie. Pamiętacie film o wszystko mającej Insignii? O właśnie tej w kolorze mokka. Auto jeszcze jest do sprzedania. A my tymczasem mamy drugą Insignię. Też z kategorii naj, naj, naj. Dwie rury wydechowe, dwa wydechy zdradzają to, że jest to wersja biturbo, czyli sto dziewięćdziesiąt pięć koni w dieslu. Ale idźmy dalej. Obejdę cały samochód. Zobaczcie. Ten samochód oprócz bajecznego wręcz jak na Opla Insignię wyposażenia jest jeszcze dodatkowo w pakiecie O P C. Inne dokładki, cała masa rzeczy, których zwykła Insignia po prostu nie ma. Piękna felga, dziewiętnaście cali, felgi niepoobdzierane, nieponiszczone. Samochód bardzo ładnie zachowany, po niewielkiej kosmetyce, jeśli chodzi o sprawy lakiernicze, natomiast w pełni, w pełni bezwypadkowy. Przywieziony z Francji. Ta brązowa jest z Niemiec, ta jest z Francji. Wyposażenie, no właśnie. Brązowa miała wszystko, ale nie miała tego, co ma ta. Czyli nie miała elektrycznej klapy. No, w środku się zatrzasnęło, zaraz otworzymy tą klapę. Nie miała elektrycznej klapy. Skórki mamy pełne. Skórki mamy, nie wiem czy widać, ale z tyłu to chyba w tym samochodzie nikt nie jeździł. Mamy również kierownicę taką fajną, spłaszczoną u dołu troszeczkę właśnie jak, jak, jak to w O P C. Mamy aluminiowe nakładki na pedały. Mamy manualną skrzynię sześć biegów. To te automaty w Oplu Insignia sprawowały się różnie. Coś troszeczkę jak Power Shifty w Fordach jedni sobie bardzo chwalą, mówią, że nic innego by absolutnie nie chcieli, a inni wręcz przeciwnie, mówią, żeby tego nie tykać. Zdania użytkowników są podzielone, pewnie to zależy od wielu czynników, takich chociażby jak styl jazdy, zmiana oleju, warunki, w jakich auto jest eksploatowane, czy ciąga przyczepy, czy nie, jak obciążone jeździ, ale to jest manual, także tutaj jest sprawa prosta. Napęd na cztery koła, czyli sprawa bardzo fajna, jeśli, jeśli mieszkamy gdzieś w miejscu, gdzie nie zawsze są drogi od razu odśnieżone. A z wyposażenia, no moi drodzy, jest praktycznie identyczne. Tak pełne jak w tamtym pokazywanym niedawno egzemplarzu. Jest i aktywny tempomat.
Są grzane i wentylowane fotele. No to tak naprawdę wiele samochodów lepszej klasy tego nie ma. Są tryby jazdy, sport, eko. Tutaj jeśli chodzi o zawieszenie, jeśli chodzi o prowadzenie samochodu, jest samochód doposażony praktycznie maksymalnie. Tu jeszcze ktoś sobie właśnie dokupił pakiet O P C, więc jest to taka nietuzinkowa insignia. A pokażę Wam V I N. Jak chcecie, to sobie od razu... No, czy ja dobrze zbliżam, bo inaczej widzę tutaj w kamerze, inaczej właśnie tu. Od razu sprawdzajcie, weryfikujcie. Samochód jest z Francji, jak widzicie sto czterdzieści kilowatów, czyli tak jak mówię, najmocniejszy diesel jaki był. Fotele z pamięcią, fotele elektrycznie sterowane, sportowe fotele, te są czarne. Jeżeli komuś się nie podobają brązowe w kolorze whisky, tudzież bourbonu, tak jak w samochodzie pokazywanym wcześniej, te są czarne. Zbliżymy na te najbardziej newralgiczne miejsca. Fotel nie jest zniszczony, fotel kierowcy. No pasażera tym bardziej nie będzie zniszczony. Samochód ma sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Dużo, niedużo. Na dwunasty rok, na diesla? Chyba nie. Chyba nie. Raczej bym powiedział, że mały przebieg, zwłaszcza że jest oryginalny, gwarantowany na piśmie. O, to wreszcie otworzyłem go ze środka. Elektryczna klapa, no jest to jakieś udogodnienie. Ta klapa jest duża. Tutaj najwyraźniej Niemiec się nie bał tego, że się elektryczne sterowanie zepsuje kiedyś i sobie je zamówił. Koła zapasowego brak. Kompresorek, zestaw naprawczy, podłoga, zobaczcie sobie, nie ma żadnych śladów ingerencji blacharskich. Co za tym idzie, samochód nigdy w tył nie dostał. Klapa nam się opuszcza. Zajrzyjmy jeszcze może z tej strony sobie tutaj do środka. Również tutaj piękna skórka. Wszystko w bardzo dobrej kondycji. Gwarantowany przebieg, gwarantowana bezwypadkowość. Samochód czeka na nowego właściciela. Zapraszam i polecam.